Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem. Pozdrawiam cię z YouTube. O, kopiemy sobie dołek. Może wykopię jakiegoś poniemieckiego Panzerfausta. No, oddam do muzeum. Albo sobie na szlaka wezmę. O. Siłkę sobie odgarnę. Elegancko. Saperka mniej więcej prezentuje się tak. Jest składana. Są dwie wersje tej saperki. Jedna jest całkowicie metalowa, druga jest z tworzywa. Ja mam tą z tworzywa. Bundeswehry, znaczy wersja holenderska. Bardzo wytrzymała. Trochę waży swoje, ale warto w nią zainwestować, jeżeli ktoś chce mieć sprzęt na lata. No i co, proszę Państwa, zabieramy się do dalszego biwaku. Pozdrawiam Cię, Przemo. I jak na razie powolutku i do przodu. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dashboard.